Panie dyrektorze, spotykamy się podczas pierwszego dnia tegorocznych targów Plastpol, e, zaraz po zakończeniu konferencji Plastics Europe podsumowującej wyniki branży przetwórstwa tworzyw sztucznych. W trakcie tej konferencji bardzo ciekawie przedstawił Pan obecną sytuację legislacyjną w branży tworzyw sztucznych. Stąd moje pytanie, jak ta branża wygląda?
Główne regulacje, które dotyczą w tej chwili branży tworzyw sztucznych, to jest oczywiście system e, kaucyjny, mm, dyrektywa Single Use Plastics i transpozycja jej na, do prawa polskiego. Mówimy tu oczywiście o, o zakazie używania niektórych jednorazowych produktów z tworzyw sztucznych i ograniczeniu zużyte, zużycia również niektórych produktów z tworzyw sztucznych. No jak również rozszerzona odpowiedzialność producenta, która wpływa e, szerzej może na środowisko przedsiębiorców, ale również na producentów między innymi opakowań. Bo jeżeli weźmiemy pod uwagę, że rozszerzona odpowiedzialność producenta dotyczy ekoprojektowania, ekomodulacji i tak dalej, oczywiście mówimy tutaj o prawidłowej e, e, regulacji, no to wtedy ona będzie dotyczy, dotyczyć również producentów opakowań w tym, w tej, w tym względzie, że będą pożądane opakowania, które są przydatne do recyklingu i takie będą premiowane. Więc patrząc na ten cały proces legislacyjny, jeżeli chodzi o Polskę, to w tej chwili mamy w zasadzie wszystkie te projekty ustaw bardziej już lub mniej znane, niektóre po konsultacjach publicznych, niektóre nie. Jakkolwiek oceniając je w, w, w poszczególne te, te projekty, no trudno tutaj, tutaj wysnuć taki sam wniosek, ponieważ jedne są bardziej trafione, drugie są w opinii przedsiębiorców mniej trafione, bądź zupełnie abstrahujące od tego, czego oczekuje od nas środowisko. No i przede wszystkim przedsiębiorcy.
Wspomniał Pan o rozszerzonej odpowiedzialności producenta. Muszę przyznać, że tam dzieje się coś ciekawego. Cały projekt został objęty nadzorem C B A. Co się dzieje?
No, jeżeli chodzi o użycie słowa ciekawe, to chyba niezbyt fortunne, raczej można powiedzieć niefortunne niż ciekawe, ponieważ e, objęcie nadzorem tak istotnej e, regulacji dotyczącej w zasadzie no, chyba wszystkich przedsiębiorców, no bo każdy, który um, sprzedaje produkt, sprzedaje go w opakowaniu. A ta dokładnie regulacja dotyczy właśnie opakowań. Więc niewątpliwie współpraca administracji z przedsiębiorcami i odpowiednia regulacja, która wpłynie na to, że te mechanizmy zadziałają, a przecież te mechanizmy są opisane w dyrektywie, w ramowej dyrektywie odpadowej, w punkcie osiem a dokładnie. I tam mamy wszystkie kwestie dotyczące tego, jak powinna wyglądać ta rozszerzona odpowiedzialność producenta, co, na, co jest istotne, na co powinny być przeznaczone środki, jakie powinny być elementy czy narzędzia, które wpływają na poprawę tego, o co wszyscy walczymy, czyli przede wszystkim o redukcję użycia opakowań, czy też ponowne użycie opakowań, bądź też poprawienie przydatności do recyklingu, czy też ograniczenie nadmiaru opakowania. No, w, w języku branżowym mówi się tu o overpacking, no, czyli, czyli opakowanie w opakowaniu, jak wiemy, to jest częstą domeną na przykład branży, no, która sprzedaje bardziej, powiedzmy sobie, marzenia niż produkt, jak chociażby branża kosmetyczna. Niestety, no, branża kosmetyczna też musi być w pewnym sensie tutaj pod, wzięta pod uwagę w kontekście tworzenia nowych regulacji, więc niewątpliwie ten nadzór jest nie, nie bardzo fortunny, można powiedzieć, a brak współpracy z administracją przedsiębiorców, no niestety w moim mniemaniu właśnie powoduje zupełne niezrozumienie administracji, jak powinna, powin, powinien funk- powinna funkcjonować rozszerzona odpowiedzialność producenta i kto powinien być beneficjentem. Oczywiście beneficjentem jest zawsze środowisko. I nikt tutaj, ani przedsiębiorcy, ani administracja nie powinni być beneficjentem, więc beneficjentem jesteśmy my, społeczeństwo. Mamy po prostu czystsze środowisko, mniej opakowań, które spalamy, czy mniej opakowań na składowiskach i to jest główny cel. Więc y, oczywiście jest to problem. Ja chciałbym poruszyć ten temat, y, y, który się zadział wręcz niedawno, bodajże tydzień temu czy kilka dni temu. My działamy w ramach e, grupy do spraw rozszerzonej odpowiedzialności producenta w Konfederacji Lewiatan. Jak wiemy, Konfederacja Lewiatan skupia pracodawców e, e, na terenie Polski, chyba jedna z największych organizacji skupiających pracodawców i tam udało nam się udało nam się e, wypracować wspólne stanowisko, co nie, niewątpliwie jest dość trudno, jeżeli, jeżeli się weźmie pod uwagę, że e, do stołu siadają zupełnie <clears throat> różni interesariusze reprezentujące inne interesy, wprowadzający produkty w opakowaniach, zarówno e, e, takie e, organizacje jak e, organizacja skupiająca e, e, producentów żywności, czy też o, organizacje doty- skupiające producentów kosmetyków, detergentów i tak dalej, czy innych produktów, czy też organizacje odzysku. E, I udało nam się wypracować wspólny kompromis i tutaj e, e, w zasadzie zadaniem tej organizacji, te, te, tego tworu, czyli tej, tej grupy roboczej była ocena i prac i wypracowanie odpowiedniego schematu rozszerzonej odpowiedzialności producenta. Nie dalej jak kilka dni temu wysłaliśmy pismo, taki apel w imieniu tych organizacji do prezydenta R P, do pana premiera, do czterech ministerstw, do ministrów, między innymi Ministerstwa Klimatu i Środowiska, jak również do dyrektora Instytutu Ochrony Środowiska. Apel, który yy, przede wszystkim yy, apelujemy tam, aby poważnie podejść do tematu, ponieważ projekt obecny jest zupełnie nietrafiony, jest niezgodny z, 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 z dyrektywą odpadową, jest niezgodny z konstytucją, jest niezgodny również w kontekście dyrektyw in, innego rodzaju, w kontekście na przykład przepływu pieniędzy, jeżeli chodzi o administrację państwową. Więc jest szereg niezgodności i apelujemy, aby po prostu poważnie potraktować temat i usiąść z nami do stołu i wypracować model, który jest e, naprawdę, który będzie po prostu modelem na lata, bo jeżeli wprowadzimy błędną, e, błędne zapisy obecnie, no to, no to efektem, efekt, efektem efekt będzie taki, że to będzie procentowało przez, na lata.
No cóż, nie chcę powiedzieć, panie dyrektorze, że czarna rozpacz, ale na pewno droga przez mękę. Żeby nie było tak, że to tylko na naszym podwórku jest tak fatalnie, e, tak źle, e, to chciałbym na koniec pana zapytać o to, jak wygląda obecnie e, transpozycja dyrektywy Single Use Plastics, e, bo tam też e, dzieją się rzeczy, już nie powiem ciekawe, ale czasami niefortunne. Takim przykładem, przykładem jest to, co obecnie starają się robić Włosi. Mam nadzieję, że pan to wyjaśni widzom, bo wydaje się, że to nie jest dobry kierunek, w którym powinniśmy iść.
Problemem dyrektyw jest, jest to, że, że dyrektywy trzeba transponować do, pra, do prawa krajowego. One nie działają po prostu bezpośrednio w przepisach krajowych.
No jest rozwiązanie rozporządzenia. Rozporządzenia wchodzą od razu do przepisów krajowych i właśnie Komisja Europejska, pracując nad nowym kształtem dyrektywy o, o opakowaniach i odpadach opakowaniowych, właśnie planuje to wprowadzić jako regulację i wtedy nie będziemy mieli z tym problemu, że każdy z krajów będzie próbował wprowadzać własne ewentualne zmiany do kształtu dyrektywy. Zresztą sama dyrektywa w, w, w części takiej dość ogólnej no, daje możliwości krajom członkowskim do pewnej interpretacji, ale podejrzewam, że nie do aż tak dalekiej, jak zrobiły to niektóre kraje. Jeżeli się na przykład mówi o e, zakazie stosowania e, do wymienionych w e, dyrektywie S U P, zwanej popularnie S U P, czyli Single Use Plastics, e, produktów na przykład polistyrenu spienianego, no to mamy na myśli tutaj e, tak zwany skrót E P S, czyli Expanded Polystyrene. No tutaj też mamy na przykład szereg projektów, na przykład jeżeli chodzi o Francję, gdzie próbuje się objąć zakazem spieniony również polipropylen. No, co zupełnie wykracza poza zakres dyrektywy. To samo mamy, jeżeli chodzi o Włochy, gdzie tutaj wydaje nam się, że w ogóle transpozycja dyrektywy w wydaniu włoskim jest zupełnym nieporozumieniem, ponieważ na przykład zapisy pozwalają na wprowadzanie produktów objętych zakazem, gdzie zawartość tworzyw sztucznych nie przekracza pięciu procent. No więc wyobraźmy sobie, że będziemy wprowadzać tam produkty, które będą wielomateriałowe. No więc to jest zupełne nieporozumienie, ponieważ już lepiej mieć produkty z, jed-, z polimeru jednego niż produkty wielomateriałowe, które się w ogóle nie nadają do prostego recyklingu i jest to, jest to, no, no, koniec życia tego produktu jest na składowisku, mówiąc krótko. Tak samo zwalnia się produkty mm, biodegradowalne. Jak wiemy, komisja teraz pracuje nad całą regulacją dotyczącą tworzyw biodegradowalnych. Wiemy, że one mogą zająć swoje miejsce, czy też tworzyw biopochodnych, ponieważ musimy tutaj rozróżnić, że tworzywa biopochodne moż-, mogą być biodegradowalne, ale wcale nie muszą. Natomiast, natomiast tworzywa konwencjonalne też mogą być biodegradowalne, a w większości przypadków nie są, ponieważ nie ma tego dodatku dotyczącego, k-, który powoduje biodegradację. Więc ta, ta matryca jest dość skomplikowana i dlatego, e, w tym celu, m, pomimo m, dość dużego Naporu pewnych, pewnego rodzaju organizacji prośrodowiskowych, aby, aby zastąpić tworzywa konwencjonalne tworzywami biopochodnymi czy też biodegradowalnymi, jednak Komisja Europejska na szczęście nie ugięła się przed, przed tym i podchodzi do tematu poważnie. No na pewno tworzywa biodegradowalne mają jakieś, jakąś przyszłość, chociażby jeżeli chodzi o worki do odpadów kompostowalnych. No, wyobrażam sobie, że można tutaj świetnie zastosować sobie worki, które są kompostowalne, aczkolwiek to ten, ten problem jest dość złożony, ponieważ jeżeli worek rozkłada się, nie rozkłada się w, tak, w takim tempie jak zawartość tego worka, no to mamy problem, że ten worek nie ulegnie degradacji. Więc no, problemów jest szereg. Jak wiemy, niewielka frakcja nawet tworzyw biodegradowalnych może spowodować e, nieprzydatność e, e, tworzyw konwencjonalnych do recyklingu. E, kiedyś obliczono, e, Stowarzyszenie Europejskie e, E U P C obliczyło, że to jest, przekraczając próg niewielki dwóch procent, już cała frakcja, no wyobraźmy sobie dwa procent z jednej tony może przekreślić recykling całej tony, no więc to jest jednak materia dość delikatna, więc trzeba, trzeba tutaj dość yy, yy, bardzo ostrożnie podchodzić do tematu, tym bardziej zazdrościmy Włochom ich beztroski.